Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie wy. Dzisiaj pierwsza część tego nasz, tej naszej soboty z Czesławem to będzie e, unboxing słuchaweczek, które sobie właśnie zakupiłem. Słuchawki bezprzewodowe Manta, e, model, już wam mówię, Freedom M M sześćdziesiąt pięć. E, zobaczymy, co z tego w ogóle będzie. Mam nadzieję, że będą fajne. No, z punktu widzenia laika, czyli takiej osoby jak ja, bardzo bym chciał, żeby ładnie brzmiał bas i żeby ogólnie dźwięk tutaj dawał czadu, nie? Jeżeli chodzi o parametry, no to maksymalny zasięg tych słuchawek to dziesięć do dwudziestu metrów, zakres pasma osiemdziesiąt siedem do stu ośmiu megaherców dla radia F M, także tutaj jest jeszcze jakieś radio dodatkowe F M, także naprawdę no, full wypas normalnie, aż burżuazja. Przetwornik czterdzieści milimetrów, pasmo przenoszenia dwadzieścia do dwudziestu tysięcy herców, czułość dziewięćdziesiąt osiem decybeli plus minus trzy decybele M W. Nie mam pojęcia, co to są w ogóle za jednostki. Dynamika dziewięćdziesiąt osiem decybeli, impedancja trzydzieści dwa ohmy, dodatkowe funkcje radio F M, funkcja mikrofonu i monitoringu. Nie wiem w ogóle, o co tutaj w tym biega, to dopiero jak będę otwierał, będę się zastanawiał. Baterie oczywiście standardowe, te e, małe paluszki e, A A A czy trzy razy A, nie wiem jak to, do, jak to, mm, to poprawnie e, odczytać. Waga tego tych słuchaweczek, słuchaweczek to jest czterysta jedenaście gramów, a wymiary dwieście dziesięć na sto sześćdziesiąt na osiemdziesiąt milimetrów. E, co do samego oczywiście wyglądu tych słuchawek, przynajmniej z pudełka, no wyglądają w miarę, w miarę przyzwoicie. W pudełku coś mi goni, więc, e, mam nadzieję, że to nie będzie żaden problem. Zaraz sobie teraz, e, chwileczka przerwy, przygotuję sobie wszystko do tego, żebyście elegancko widzieli niekoniecznie moją twarz. Dobra, no to widzimy się za sekundę, nie? No dobra, powinniście w miarę wszystko dokładnie widzieć. Ja sobie odpakowywuję najpierw to zabezpieczenie. Ok, od razu do kosza, żeby nie było, żeby nie było bałaganu. I otwieramy. Jestem naprawdę ciekaw, co tam ciekawego jest. Nie przeszkadzaj mi teraz, dziecko drogie. Mm. Okej. Więc słuchaweczki. Bardzo schludnie wyglądające. Przede wszystkim, mam nadzieję, będą mi fajnie na uszach leżeć. Co mam nadzieję, co jest priorytetem, żeby ściągamy te folie, bo ja nie jestem zwolennikiem takich cholernych folii, żeby to trzymać czy coś. Jak się ma zarysować, to i tak się zarysuje. A strasznie ciulowo tutaj ta folia jest włożona, żeby mi kawałki nie pozostawały tej folii. Nie wiem, czy coś widzicie teraz, bo nie mam w ogóle podglądu na to, co robię. E, słuchaweczki prezentują się ładnie, schludnie. Tutaj można podłączyć jeszcze, jeszcze jedne słuchawki prawdopodobnie.
E, także fajnie, radyjko jest, pod, można podgłaśniać, skanować, resetować. E, I co tu jeszcze jest ciekawe, no widzicie, ta folia mi tu została, by też szlak trafił normalnie. Dobra, same słuchaweczki, no wyglądają jak słuchawki, no nic wielkiego, nie? E, do tego jest jeszcze, jak to się dokładnie nazywa? Emiter, czyli to, to co nam ładnie łączy słuchawki przez Wi-Fi z komputerem. Co mnie martwi, to to, że, albo inaczej, może nie, prawdopodobnie te słuchawki będzie można również podłączyć przez zwykły mini jack prosto do komputera, także to jest bardzo dobra informacja dla mnie. E, ale co mnie martwi, to to, że nie wiem, które to jest chyba wyjście do audio, tak, to. Także bez problemu, tu jest wejście pewnie pod mikrofon. Mamy włącznik, mamy wejście na, a właśnie tu jest na mikrofon wejście. I tu jeszcze na jakiś, chyba na jakąś ładowarkę czy coś to jest. To oczywiście w środku instrukcja i tak dalej. No to by było w sumie wszystko w tym unboxingu. Widzimy się w kolejnej części materiału, tam opiszę swoje wrażenia na temat tych słuchawek. No moi drodzy, tak jak mówiłem, sprawdziłem sobie te słuchawki. Te słuchawki jak na swoją cenę nie są aż takie złe. Oczywiście lepiej sprawują się, kiedy podepniemy je prosto przez, przez mini jacka do, do, prosto do komputera. Jest naprawdę o wiele lepsza jakość. Co do, co do tego transmitera, no to są lekkie tam szumy na tym, ale nie wiem, no po prostu muszą być chyba droższe słuchawki lepszej jakości, żeby to wszystko ładnie chodziło, tak jak, takie jak są oczekiwania oczywiście tego. Recenzja, nie recenzja, tylko unboxing, mam nadzieję, że wam się podobał, nie był jakiś bardzo profesjonalny, jednak myślę najważniejsze rzeczy tutaj zawarłem. A dzisiaj robimy Try Not To Laugh Challenge. O co w tym challenge'u chodzi? Oczywiście oglądam śmieszne filmiki, jeżeli się zaśmieję, to muszę zrobić jakieś zadanie, ale zrobimy troszkę coś innego. Jeżeli się zaśmieję, to te oto słuchawki, te oto słuchawki do kogoś powędrują, bo mi są niepotrzebne, ja mam swoje te niebieskie, które wygrałem kiedyś na stacji benzynowej. Także te słuchaweczki, jeżeli ktoś będzie chciał, może się zgłosić do konkursu i wygrać. Oczywiście wszystkie, wszystkie szczegóły konkursu podam na końcu odcinka, jednak weźcie sobie te słowa, które teraz powiem, do serca. Musicie oglądać ten odcinek bardzo uważnie, naprawdę bardzo uważnie. Dobra, w takim razie lecimy z randomowym filmem. Ja ubieram słuchawki i mam nadzieję, że się zaśmieję, bo chciałbym wam te słuchawki e, rozdać. Wszystkie szczegóły oczywiście powtarzam, będą na samym końcu. No to lecimy.
Uh, summon, I'm a doing, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made a rubber so that anything you say is ricocheting off of me and
Fuck you.
They make you feel like
Nie, to, <laughs> to było naprawdę dobre. Nie widziałem tego jeszcze. <laughs> O fuck.
Better back away from my meme, bitch. Back the fuck up. Back. Bitch, what the fuck did I just say?
A się wzięło. On chyba myślał, że jest na jakiejś suczce albo coś. Dobra, lecimy dalej. O, biedactwo.
At the show. Up.
<laughs> Ja znam ten ból ten kobiety, bo przy zasypianiu w autobusie, kiedy nieraz gdzieś jechałem daleko yy, i tak dalej, to ja mam właśnie taki problem, że jak zasypiam, to zaraz mnie tak zrywa, ludzie się na mnie patrzą, jest troszkę... Yy...
Normal. Me too.
O, o,
Just do it!
o, jaki śliczny. Nie. Nie wiem. Uuu. Fuck you, bitch. <laughs>
Fazer o meu zap, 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 ó.
Wow. To nie było śmieszne, to było bolesne.
Holy shit.
Holy shit!
I look handsome.
Smack him!
I'm sorry, Mom.
Yeah.
Mom, it was, it was meant to be daddy.
Wow!
Where's your other side? <gasps> Oh my god!
O, gówniara! Do pola! <laughs>
Stop crying. In Walmart.
Whee! Babcia! <laughs> Fuck.
Are you good?
Mhm.
Ready?
No nie. <laughs> Co za ludzie debile są. To ja nie wiem normalnie. Nie skomentuję tamtego. Uff! Nie gadaj, że piłka pękła. O, to ja. No dobra, to by było tyle w tym, w tym filmiku. Niestety przegrałem ten challenge na samym początku odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Oczywiście za chwilę powiem coś na temat konkursu. Dzięki bardzo za oglądnięcie i śmianie się, mam nadzieję, razem ze mną. No dobra, moi drodzy, ci, którzy są zainteresowani wygraniem właśnie tych słuchawek, e, oczywiście muszą spełnić parę e, warunków. W filmie mówiłem właśnie o tym, żeby, żebyście oglądali e, film bardzo uważnie, ponieważ kilka razy w filmie pojawił się kod, który jest potrzebny do tego, żeby wygrać. I oczywiście teraz pierwszy punkt, e, który musicie spełnić, podam wam w punktach oczywiście, co macie zrobić, żeby, żeby e, wygrać e, te słuchawki. Po pierwsze, musicie polubić ten film. Po drugie, musicie zasubskrybować ten kanał, jeżeli ktoś tego nie robi, a jeżeli ktoś to robi, no to spoko, to już nie musi, nie? Skomentować ten film, e, chciałbym słuchawki, udostępnić ten film na swoim Facebooku i oczywiście zapisać sobie kod. To wszystko, całe wszystko i oczywiście teraz jest najważniejsza część. Musicie zrobić screena właśnie z polubionym filmem, zasubskrybowanym kanałem, z udostępnionym filmem oraz yy, przesłać mi kod wiadomości na maila, który tu się wam na dole wyświetla, ale wam też podam, to jest theczeslaw kropka konkurs małpa gmail kropka com. Macie czas do, do piątego sierpnia, czyli do piątku, do godziny dwunastej, żeby wysłać mi ten kod i te screeny na maila, którego, którego wam oczywiście przed chwilą e, podałem. Ja sobie wtedy, i zależnie, zależnie od tego, ile wiadomości dostanę do tej pory, wylosuję sobie e, numer wiadomości, który został do mnie przysłany, numer maila, skontaktuję się jakoś przez maila albo na Facebooku, jeżeli, jeżeli będzie możliwość, z tą osobą, która wygrała. To oczywiście wszystko nagram, będziecie mieli wyniki za tydzień w sobotę o godzinie siedemnastej w kolejnej sobocie z Czesławem. Ja wam bardzo dziękuję za oglądnięcie tego filmiku, trzymajcie się i do następnego odcinka. Pa, pa!